Panie rozumiem, te ze sprzedaży, jak w umowie piszą, nie są moje, tylko już należą do rodziny, jak muszę
Tak jak z tym młotkiem.
Pan nie rozumie działania kapitału.
sobie przypomnieć według mnie. Ja rozumiem, tylko no muszę się trzymać umowy po prostu.
Jak pan chcesz biznesmenem być? Jak pan nie rozumiesz podstaw biznesu?
Panie, umowy się muszę trzymać. Umowa prosto mówi, trzeba się trzymać umowy.
Ja.
Pan nie wymyśla.
Piękny stół. Będzie.
Albo dobra, panie Alu.
No ale... No dobra, mniejsza, mniejsza, mniejsza,
Panie Alu.
W sumie?
dobra. Da, daj jeszcze jedno i coś chcę przetest...
Wygania w kółko i krzyżyk?
No właśnie o tym mówię.
Albo dobra, panie Alu. Zapłacę panu te trzy dinary i pójdę do domu, żeby im spłacić ich.
O, dobry pomysł.
Bo pan już, bo pan już zamknął drzwi i pan będzie musiał ponownie otwierać. A nie, pan zamknie na klucz.
No zaraz.
Na klucz zamknie pan.
Zamknięte.
No, zamknięty. Co widzi pan teraz? Pan się musi więcej męczyć.
Na chuj duży temat. Działa, działa.
Trudno.
Pan znowu.